Drop it.
Halo, halo, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem cgplay, a dzisiaj zagramy sobie na szybkim budowaniu. Taki nowy tryb. Okej, mamy zbudować sześć ścian. Zaraz wszystko nam zniknie i zwyczajnie będziemy mieli przedmioty. Musimy to zbudować w czasie jakimś tam. Zaraz się dowiem, jaki to jest czas. czterdzieści sekund, dobra, <clears throat> damy radę. Ogólnie, jeżeli ci się spodoba, zostaw łapkę w górę. Jeżeli chcesz więcej takich filmów. Yy. Dobra, tu dwa, dwa. E, nie, to bez problemu to zbuduję chyba. Tu jeszcze jeden. Te pierwsze budowle to można sobie wolniutko budować, bo jest dużo czasu. W tej drugiej to już będzie szybciej trzeba. I będę się starać zająć tutaj jak najlepsze miejsce. I ogólnie po dziewięciu sekundach tam pojawia się taka rybka, która ocenia, kto najlepiej zbudował, a kto najgorzej zbudował. I ta osoba właśnie odpada. Nie przechodzi do drugiej rundy. O kurde, brakuje mi jeszcze dwóch. Dobra. Perfect match. Well, dostałem sto procent, czyli wszystko jest dobrze zbudowane. Dobra, ten pewnie z lewej odpadnie. Nie, tam z tyłu. O jedno ni- niżej zrobił. No dobra. Następne. O kurde, z tym już będzie trochę problem. Raz, dwa. Um, Okej. Chyba zapamiętam. Y tu chyba ten blaze stał. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Tak to było. A tutaj nie pamiętam. Fuck. Mm, zobaczmy, jakie o, o, oni mają. Czekajcie, trzy. Czyli tam jeszcze jeden. Nie, jeszcze pod to. Dobra, pochodnia. Czasami trzeba sobie pomagać przeciwnikami. Troszeczkę głupie, że to wszystko widać, nie? Jak budują inni, można sobie bez problemu tak samo zbudować. Ale i tak zrobiłem coś źle. Blaze jest inaczej. Chyba. Nie, dobrze jest Blaze. Coś zrobiłem źle. Ale nieważne. Dobra, przechodzimy do następnego etapu. Następnego etapu. Um. To nie będzie chyba trudne. Um. Jeszcze osiem graczy zostało. No. Nie, co jakieś ci nie pokazuje. Dobra, jeszcze trzy rundy.
Nie, to jest runda trzecia, dobra, nieważne. Te staty są troszeczkę pogmatwane. Czekajcie, coś zrobiłem źle. Tak to powinno być. Tu jeszcze jeden. Tu jeden. To na płasko powinno być, ten gościu ma źle coś. Eee, tylko żeby nie odpaść teraz. Mm. Jeden. To będzie coś takiego, a pochodnia to nie wiem w ogóle. Na środku, nie zdążyłem. Okej, mam nadzieję, że nie odpadniemy. Uwaga, uwaga. Jakiś ziomek za nami odpadł. Okej, czyli jesteśmy w następnej rundzie. Może dam radę zdobyć pierwsze miejsce albo chociaż drugie. Flaga Anglii. No to nie będzie trudno. Mm, ile mamy na to czasu? czterdzieści sekund. Łe, to bez problemu chyba zdążymy. Nawet się nie spieszę. To było coś takiego chyba. Żeby tutaj wy-, wy-, wymierzyć tak samo jak było. Tak, dobrze zrobiłem. Teraz trzeba się dostać na górę. To jest właśnie najgorsze. Dobrze, jest taki mały podskok, ale on działa tylko raz. Na jedną budowlę. Ale w tym przypadku mi pomógł. Ok, perfect match, czyli w stu procentach zrobiliśmy dobrze. Um, tam jakiś gość się jeszcze męczy. Jeszcze ma pięć sekund. Co on tak wolno w ogóle to odwala? Dobra, nieważne. sto procent, czyli nie odpadamy, jesteśmy... Trzecie miejsce już mamy zagwarantowane. <clears throat> Mm. Ale długo myśli. Okej. Ten ziomek odpadł. <clears throat> Dobra, tylko trzy, raz, dwa, raz, dwa. Teraz, żeby tylko dobrze to zrobić. Kurde, już zapomniałem, jak to było z tymi ławkami. O fuck, jak to było? Ma walić. To było kowadło. Na dwa. Raz, dwa. Okej, tu też było kowadło. Ej. Jak te schody trzeba zrobić? Tam ten gościu robi tak, ale one były inaczej. Dobra, nieważne, będziemy mieli tak samo jak ten gościu. No to teraz tylko musimy się modlić, żeby tamtego wywaliło. Mamy identycznie. Nie, on ma troszeczkę inaczej chyba. Nie, tak samo. No i wywaliło jego. Pofarciło nam się trochę. Okej, czyli drugie miejsce albo pierwsze. Trzeba powalczyć. Raz, dwa, raz, dwa.
Yy, o fuck, to będzie ciężko zbudować. Może nam się uda. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Aj. O kurde, to jest chyba za małe, to powinno być większe. Fuck. Nie, dobrze było. Aj. No, już chyba nie zdążyłem. Nie będę się odwracać, jak ten gościu robi, bo nie zdążę. O, jest szansa, że to zrobię na sto procent. Szybko, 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 szybko. siedem sekund, sześć. sto procent. Fuck yeah. Mam nadzieję, że on zrobi coś źle. Tak, nie dokończył. Okej, easy win. Czyli pierwszą minigierkę mamy. Pierwszą gierkę mamy bez problemu wygraną. No i myślę, że zagramy sobie jeszcze jedną. To już będzie tyle. Tak, wygraliśmy. Okej, a nie można pisać na czacie. Dobra, nieważne. No to widzimy się w kolejnej gierce. Dobra, zaczynamy kolejną gierkę. Raz, dwa. O, to, to będzie ciężko zbudować. Coś czuję, że tutaj nie dam rady pierwszego miejsca zdobyć. Fajnie by było chociaż w pierwszej trójce, żeby szybko zakończyć odcinek. Raz, dwa. Dobra, zobaczymy, jak oni mają. Trzy. Do góry słup. Coś tak wydaje, że łatwo zapamiętać, ale to nie jest takie proste. Szczególnie to jeszcze odbudować. Tak wysoko? No. Dobra, raz, dwa. Okej, i do góry. Aha, nie mogę stawiać. No, no pozdro. Dobra, trzy sekundy to już i tak nie zdążę nic. Mam nadzieję, że nie wylecę na początku. Starting. pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt cztery procent. O matko, to mało trochę. Okej, udało nam się przetrwać. Zostało nas tylko pięciu. Eee, flaga Norwegii. Oj, oj, oj. trzy, cztery, pięć. Um. Wiem, jak ta flaga wygląda, ale będzie ją ciężko zbudować. Teraz nie wiem, ile było w górę. Chyba cztery, dwa, trzy, pięć. Dobra. Ym, cztery. O fuck. Coś jest źle. What? Ten niebieski powinien być o jedno niżej. Dobra, już nie zdążę. Ale chociaż żeby było to czerwone zrobię. Raz, dwa. Okej, pięknie po prostu. Ajajaj. Chwila prawdy, sześćdziesiąt dwa procent, to i tak sporo. Bo jakiś ziomek tam został wyeliminowany.
Czyli znowu na farcie żeśmy przeszli. O matko, dwa, cztery. Tutaj konia trzeba postawić, sześć. Okej, to chyba zbuduję na stówę. Dobra, tu był koń. Um, nie, to było tutaj. Dobra, to odwrócimy, żeby było normalnie. Tu się gdzieś zaczynało. Trzy, dwa. Jeszcze tutaj. I... Pff, yy, nie, to wyżej było. Dobra, szybko, szybko, szybko. Nie zdążę. Ajaj. <clears throat> Żeby chociaż były te obwódki. Jedno, dwa, trzy. Dobra. Coś tam mamy. Czy ktoś zrobił źle? osiemdziesiąt osiem procent. Został wyeliminowany. Okej, znowu nam się poszczęściło. Dawać, dawać, szybko. <clears throat> trzy, cztery. No to już jest trudne. Trzeba wiedzieć, w którym miejscu dokładnie się zaczyna i kończy. Podejrzewam, że tu odpadnę. dwa, trzy, cztery. Mm. Dobra. Nie, to musi być niżej. Tak to chyba było. Zielony po bokach. Cztery. Zobaczymy, jak on ma. Dobra, cztery. On też ma cztery. I to żółte było połączone jakoś tak. Dobra. I tak. Nie, coś, coś mi nie wyszło. Um, czemu? Nie wiem, gdzieś, gdzieś popełniłem błąd. Chyba w innym miejscu postawiłem um, to wszystko. Chyba nieważne, w każdym razie jesteśmy dalej. Chyba to nie będzie trudne chyba. Dwa, trzy. Okej. Znowu uda nam się pierwsze miejsce zająć, bo to już jest ostatnie. Jeden. Tu jest źle, dobra, jeden. <clears throat> Mm, jak to teraz było? Tak. Okej. Nie. <clears throat> Dobra, dobra, szybko, szybko. Tutaj jeszcze. A te cztery? What the fuck? No i pięknie. Brakło nam czterech. O dobra, przyszliśmy obaj. Trzeba zbudować krowę. O mygy. Bez kitu. Tu chyba odpadniemy. No to już pierwsze miejsce, bye. Ale trzeba się trochę postarać, to może damy radę. Dwa. Tu było coś takiego. Okej, tutaj również było. Teraz głowa do góry była. Kurde, nie wiem, jak to wyglądało dokładnie, ale chociaż żeby tak prowizorycznie było podobnie. Trochę wyżej. A kiełki były coś takiego. Aj, nie zdążyłem zrobić. A oczy <laughs> troszeczkę za wysoko. O dobra, jest szansa, że przejdziemy osiemdziesiąt procent. Uwaga, uwaga, tak, i wygraliśmy, czyli kolejna gierka jest nasza. Dwie wygrane na odcinek, to jest fajnie. No i jeżeli się podobało, zostaw łapeczkę w górę, ja już się żegnam z wami, do zobaczenia. No i cześć.
Lock off your blouse and skirt.